Celem konkursu Wrocławska Magnolia jest wspieranie młodych talentów akademickich i jednocześnie wiązanie ich z Wrocławiem poprzez nagradzanie i dawanie szansy na wdrożenie ich prac dyplomowych dotyczących głównie poprawy jakości życia mieszkańców miasta, a przede wszystkim ochrony środowiska i zdrowia. Organizatorzy dążą do praktycznego wykorzystania wyników najlepszych prac dyplomowych.
Tematy są podsuwane głównie przez dyrektorów departamentów i wydziałów Urzędu Miejskiego, bo oni na co dzień spotykają się z problemami, które trzeba w mieście na bieżąco rozwiązywać. Tegoroczny konkurs zresztą pokazał, że pierwszą nagrodę otrzymał magistrant, właściwie magister już, który był wypromowany w Wyższej Szkole Oficerskiej Wojsk Lądowych.
Mowa o Waldemarze Soberze, jednym z dwojga laureatów obok Agaty Szoty, który napisał pracę dotyczącą systemów sterowania komunikacją miejską I T S, czyli temat jak najbardziej bieżący dla miasta.
Starałem się też przedstawić problematykę systemu I T S, bo jak wiemy, dosyć dużo jest in-, różnych opinii na temat inteligentnego systemu transportu, no, negatywnych i pozytywnych. No i starałem się tak bardziej w aspekcie praktycznym to sprawdzić, jak to we Wrocławiu faktycznie działa. Z ankiet wynika, że jeśli chodzi o rowerzystów, no to na pewno zachwalają Wrocław, no bo rozbudowują się ta sieć dróg rowerowych, różne inne ułatwienia dla rowerzystów są. Jednakże jeśli chodzi o komunikację miejską, na autobusy, tramwaje, spóźnienia ciągłe albo w ogóle nieprzyjeżdżanie na czas, no to to już jest bardzo duży problem.
Tak środowiska miasta, jak i organizacji miasta, jak i struktur społecznych, nawet struktur politycznych, szkolnictwa i tak dalej, i tak dalej. Także spektrum jest bardzo szerokie.
Trudno o bardziej przydatny konkurs dla miasta niż właśnie Wrocławska Magnolia. Pozwala on wykorzystać pełen potencjał świeżych rozwiązań opracowywanych przez młodych ludzi, którzy nie mają przecież żadnego problemu z nadążaniem za postępem. A jeśli zdecydują się zostać w mieście, to wtedy Wrocław będzie miał z nich jeszcze większy pożytek przez wiele kolejnych lat.